Cześć! Sezon na truskawki w pełni. Co chwilę możecie natknąć się na nie w sklepach czy targowiskach, dlatego dziś pokażemy Wam sprawdzone patenty na te owoce. Zaczynamy!
Jeżeli dotychczas kosztowaliście truskawki tylko i wyłącznie na słodko, to od dziś możecie o tym zapomnieć. Zaraz pokażę Wam szybki i prosty przepis, gdzie w piękny sposób stworzycie sos, który dociągnie smak każdego grillowanego mięsa. Oglądajcie. Na początku kroję 1 kg truskawek i wrzucam je do blendera. Następnie dodaję 100 ml słodkiego sosu chili. Teraz wlewam po dwie łyżki octu jabłkowego i sosu Worcester. Następnie dodaję skórkę z cytryny oraz jej sok, a także jeden ząbek czosnku. Pozostało już tylko dodać łyżkę cukru, trochę soli, pieprz kajeński, a całość zmiksować. Taki sos tworzy niebanalne połączenie z grillowanymi mięsami, więc jeśli jesteście otwarci na nowe doznania kulinarne, musicie go spróbować.
Upały zaczynają doskwierać każdemu z nas i wszyscy szukają skutecznego sposobu na ochłodzenie. Dlatego dziś pokażę Wam jeden z moich ulubionych drinków, który idealnie sprawdzi się w tej sytuacji. Na początku do blendera wrzucam 10 dużych truskawek bez szypułek. Następnie dodaję 10 kostek lodu i 40 ml grenadyny. Całość dokładnie miksuję, aż powstanie gładka masa. Wyciskam sok z cytryny, zanurzam w nim rant szklanki i obtaczam w cukrze. Teraz wlewam do niej 50 rumu i uzupełniam zmiksowanymi truskawkami. Pozostało już tylko całość udekorować i gotowe. Taki orzeźwiający drink idealnie schłodzi nasze ciało i rozgrzeje umysł. Polecam.
Wszyscy wiemy, że na poprawę humoru najlepsze jest przegryzienie czegoś słodkiego. Skoro truskawki zalewają nas z każdej strony, to pora przygotować z nich prostą przekąskę. Na początku rozwijam ciasto francuskie i kroję je na prostokąty. Następnie pozbywam się szypułek z truskawek, przecinam je na pół i układam na cieście. Teraz składam prostokąty, brzegi dociskam widelcem, a wierzch każdego ciastka nacinam nożem. Całość przekładam na blachę do pieczenia, smaruję rozbełtanym jajkiem i posypuję brązowym cukrem. Pozostało już tylko upiec ciastka w piekarniku rozgrzanym do 180 stopni Celsjusza przez 15 minut. Teraz, kiedy macie ochotę na coś słodkiego, wystarczy poświęcić dosłownie kilka minut w kuchni, a po chwili macie gotową przekąskę. Spróbujcie sami!
Wiadomo, że babcinne przepisy są zawsze najlepsze, a sklepowe produkty nigdy nie osiągną tego poziomu. Dlatego dziś zaprezentuję Wam coś, co niegdyś pokazała mi babcia, czyli dżem, ale nie taki zwyczajny. Na początku odcinam szypułki od truskawek i kroję je na 4 części. Następnie przekładam je do garnka i zaczynam podgrzewać. Po chwili dodaję otartą skórkę z cytryny i drobno posiekaną miętę. Kiedy truskawki puszczą sok, dodajemy 300 g cukru i 100 g pektyny, tak na około 1,5 kg owoców. Całość mieszamy i zagotowujemy, po czym przekładamy do wcześniej wyparzonych słoików. Jak to mówią, tylko w drzemie siła drzemie i to powiedzenie tutaj sprawdza się idealnie. Polecam Wam oczywiście zrobić więcej słoiczków, aby w zimie też móc cieszyć się takimi pysznościami.
Słuchajcie, Archie pokazał Wam sposób na ochłodę dla dorosłych, ja natomiast zajmę się grupą do 18 lat. Właśnie dlatego pokażę Wam, jak zrobić pyszne lody, oczywiście truskawkowe. Zobaczcie. Na początku wrzucam do kielicha blendera pół kilograma truskawek bez szypułek. Następnie dodaję puszkę kondensowanego słodzonego mleka oraz kieliszek rumu z wanilią, który przygotowałem wcześniej. Do całości dodaję odrobinę soli i miksuję, aż powstanie gładka masa. Teraz w misce ubijam pół litra kremówki na bitą śmietanę. Do drugiej miski przelewam mus truskawkowy, dodaję bitą śmietanę i całość delikatnie mieszam. Na koniec dodaję jeszcze cząstki truskawek, przekładam do pojemników hermetycznych i wkładam do zamrażarki. Nie będę zachwalał tych lodów, bo są po prostu pyszne. A jeśli chcecie się o tym przekonać, to po prostu wykonajcie je sami.
A wy macie jakieś swoje patenty na te popularne owoce? Podzielcie się nimi na naszej facebookowej grupie Bejcownicy z 5 sposobów na. Oczywiście jak zwykle nasze afterki na planie możecie obserwować tutaj, a jeśli chcecie dać nam przysłowiowy motor do działania, to zachęcamy Was do zostawienia nam suba. Trzymajcie się!